Stowarzyszenie Twórców Sztuki bajkowym koncertem oficjalnie otworzy wakacje. dwudziestego dziewiątego czerwca w Miejsko-Gminnym Ośrodku Kultury odbędzie się niezwykłe wydarzenie. Artyści przedstawią ponadgodzinny program artystyczny, w którym znajdą się największe hity w połączeniu z niesamowitymi choreografiami. Wstęp na koncert Nasza Bajka jest bezpłatny. Nasza Bajka to kolejny wyjątkowy projekt Stowarzyszenia Twórców Sztuki. Tym razem będzie magicznie i radośnie. Posłuchamy największych hitów, takich jak Biała Armia, Cykady na Cykladach czy Aleja Gwiazd. Wszystko ma wyglądać bajkowo. Będą piękne stroje i scenografia, mówi prezes stowarzyszenia Iwona Pająk.
Zapraszamy na koncert Nasza Bajka. Jest to koncert oficjalnie rozpoczynający wakacje. Em, Planujemy zaskoczyć publiczność e, największymi hitami, które znają, ale wdrożyć, wdrożyć też e, coś, czego nie było jeszcze u nas na koncertach, czyli e, fajne choreografie.
Skupiliśmy się na klasykach polskich, no, same polskie piosenki. Zaczęliśmy od motywów pana Kleksa, później przechodzimy w różne inne utwory, także czy będą jakieś niespodzianki? Przekonacie się w sobotę.
Do współpracy przy projekcie Nasza Bajka zaproszono tancerki Licealnego Teatru Muzycznego.
Głównie będą jakby choreografie takie estradowe, koncertowe, tak żeby po prostu nie przyćmić naszych wokalistów. Dołożyłyśmy właśnie kilka naszych tancerek, które brały udział w L T M-ie, żeby mogły pokazać jakby i urozmaicić ten koncert. Głównie choreografie będą takie spokojne, rytmiczne, tak żeby po prostu były przyjemne dla oka.
Koncert Stowarzyszenia Twórców Sztuki Nasza Bajka odbędzie się dwudziestego dziewiątego czerwca w Miejsko-Gminnym Ośrodku Kultury w Sędziszowie Małopolskim o godzinie dwudziestej. Wstęp wolny.